Ja jestem Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie was kocham, tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją męką i śmiercią na krzyżu. Pełny Bożej miłości przybywam i przekazuję przez Ciebie, Synu, słowa Bożej woli na tym błogosławionym, wybranym przez Trójcę Świętą i moją, świętą kochaną, mamę miejscu. Nie bój się niczego, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z Tobą, pomimo Twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Witam Was, o moje umiłowane dzieci, w tym maleńkim mieszkanku, w moim umiłowanym gołębniku. Cieszy me serce, że chcecie tu być, tu się gromadzić, modlić się, składać w darze do Boga przez ręce Maryi, mojej świętej, kochanej mamy swoje dary, swoje ofiary. Doskonale słyszę, co mówicie, słyszę, co myślicie, nic się przede mną nie ukryje. Wiem, że czas biegnie jak szalony, a zły duch porywa swoją wasze serca zawsze wtedy, gdy zdoła, zwłaszcza waszych bliskich. Wielu z was jest niewidocznie atakowana przez szatana, który wam przeszkadza, utrudnia, wplątuje się w wasze myśli, słowa, wmawia wam brednie, a niestety wielu z was bierze jego słowa za dobrą monetę. To złe duchy są autorami waszego gorszego samopoczucia, zwłaszcza tego duchowego. One umieją manipulować waszym ciałem, wysysać z was energię życiową. W tym trudnym czasie pełnym niebezpieczeństw najpierw zadbajcie o sferę ducha, aby był mocny, Bogiem silny. Wasza siła duchowa jest w modlitwie, przynajmniej minimum modlitw, było w przeszłości przypominane wam niejednokrotnie, w poście, ofiarach składanych Bogu, a wszystko ofiarowane do Bożej dyspozycji przez Niepokalaną, czyli do Bożego Skarbca. Zechciejcie zadbać, aby dostarczać swojemu ciału to, czego ono potrzebuje, abyście mieli siłę żyć, normalnie funkcjonować, dobre, właściwe odżywianie, dostarczanie ciału kompletu witamin, mikroelementów i minerałów. Oto w ostatnich dniach żywy płomień uzyskał ustne błogosławieństwo i imprimatur na medalien, na zestaw nowen, na rachunek sumienia i modlitewnik przez BP. LB. Od tej chwili wzrasta moc sprawcza tych dzieł, będzie można zyskać o wiele więcej niż dotychczas Bożych łask. Niestety będą i tacy, którzy nie uznają tego imprimatur, ale ze strony Trójcy Świętej od tej pory spływa na te dzieła pełnia Bożych łask i błogosławieństw. OBP. LB cenię sobie Twoją modlitwę i ofiarę, przyjmuję Twoje wszelkie starania, wysiłki. Bardzo dobrze uczyniłeś, że już teraz jesteś w ukryciu, tak służ wszelkim prawdziwie potrzebującym.
Nie zniechęcaj się trudnościami, ale pokonuj je wszystkie jedne po drugich. Wiedz, mój biskupie, że jesteś kapłanem według mojego serca. Chcę, abyś unikał jakiegokolwiek grzechu, był ostrożny, ale służył swoimi radami i pomocą duchową i kapłańską, a także biskupią wszystkim, którzy takiej pomocy faktycznie potrzebują. Zechciej się uświęcać, dużo się módl, przynajmniej to, co stanowi minimum modlitw, wtedy będziesz Bogiem silny. Błogosławię Cię na dalsze życie i działanie. O mój synu kapłanie M. A. Kieruj dobrze i dokładnie żywym płomieniem, bo chcę, abyś to Ty jego prowadził. Zechciej trwać przy mnie do końca, słucham uważnie Ciebie, tego co myślisz, tego co mówisz i wiem, o co mnie prosisz. Twoje prośby, modlitwy i starania będą sukcesywnie wypełniane według woli i myśli Bożej. Zechciej słuchać Bożych natchnień, wypełniaj to, co one mówią tuż po ich rozpoznaniu. Oto wyposażyłem Ciebie w dodatkową moc przez ręce BP. LB. Nie bój się stawiać czoła wyzwaniu, pomagaj uwalniać duchowo poszkodowanych od dręczeń demonicznych i innych działań złego ducha, przy tym nie zapominaj o duchowym, ale dobrym zabezpieczaniu się, aby tobie demon nie szkodził i nie mścił się na tobie. Nie bój się wzywać na pomoc Maryi, mojej świętej, kochanej mamy, ona jest z woli Trójcy Świętej pierwszą i największą pogromczynią szatana. Zechciej żyć modlitwą, postami i umartwieniami, bo one będą twoją siłą duchową. Nie zapominaj w kłopotach duchowych prosić Trójcę Święta i Maryję, moją świętą, kochaną mamę, a także aniołów o pomoc, a tę pomoc zawsze otrzymasz, choć nie zawsze od razu. Nigdy nie wystawiaj się celowo na działanie szatana, grom go mocą swojego kapłaństwa, które ci dałem w darze. Nigdy nie zapominaj o duchowym zabezpieczaniu się przed atakami i zemstą złego ducha. Pozwól mi działać w tobie, ale i poprzez ciebie, bo chcę wiele działać przez ciebie. Przygotuj kogo zdołasz na nadchodzący czas i wydarzenia. Błogosławię ci z całego mojego serca. Kochane, słodkie dzieci światłości, oto jesteście na granicy wielkich i ważnych wydarzeń. Czas dany ludzkości z woli Bożej ponownie przyspieszył. Słabnie wszędzie modlitwa, o wiele za mało jest ludzi poszczących i umartwiających się w stosunku do potrzeb. Szatan porywa i oszukuje nawet wybrane, pobożne osoby. Jak wiecie, zły duch miesza w modlitwach, samowolnie zmienia ich treść, a to po to, aby znacznie osłabić ich wartość. Demon was bardzo rozprasza, niweluje wasze skupienie, wmawia wam, abyście modląc się wykonywali różne inne czynności. Trójca Święta chce, abyście się modlili w miarę swoich możliwości w skupieniu, na tyle, na ile zdołacie.
To szatan was osłabia, zniewala, oszukuje, napiera na wasze wady i ułomności, próbuje je w was uaktywnić, pomnażać, rozmnażać. Pracują nad wami demony wielu specjalności, przesłaniają wam widok prawdy, modyfikują ją na swoją modłę. Wielu z was, nawet tych wybranych, nie zauważa działania złego ducha, bo on używa znacznej ilości hipnozy i znieczulenia demonicznego. Demon zaślepia wielu z was do tego stopnia, że to wy odwracacie na skutek jego działania system wartości. Jest też wielu takich, co nie zdają sobie sprawy, że są oszukiwani, mają wysokie mniemanie o sobie, o tym, co robią, o tym, co sobą reprezentują. Ja chcę, abyście byli pokorni, uczynni, nigdy nie reagowali w nerwach, w uniesieniu, zechciejcie przeczekać swoje silne wzburzenie. Działając w silnych emocjach, popełniacie wiele błędów, szatan przejmuje nad wami kontrolę, wówczas czynicie to, co normalnie nigdy byście nie uczynili, nie wypowiedzieli słów, które wypowiadacie we wzburzeniu, uniesieniu, silnych emocjach, w nerwach. Jeżeli ktoś uczyni coś, co was zaboli, poruszy, mocno dotknie, wy, o ile sytuacja tego nie wymaga, nigdy nie reagujcie od razu, na gorąco, ale dopiero po jakimś czasie, na spokojnie, wtedy, gdy ochłoniecie. Nie wypowiadajcie wielu niepotrzebnych słów, aby one was nie obciążały. Świadomie nigdy nie kłamcie, nic nie jest warte tego, abyście musieli kłamać. Kto z was nie może nad sobą, nad swoimi zmysłami zapanować, niech poprosi o pomoc Trójcę Świętą, moją świętą, kochaną mamę, a także swojego anioła stróża. Nie martwcie się za bardzo, gdy upadnięcie, nie róbcie z tego tragedii, lecz postarajcie się jak najszybciej oczyścić w sakramencie pokuty. Przeanalizujcie, przemyślcie to, co robicie nie tak, pomyślcie, co jest przyczyną, że upadacie. Zechciejcie się uspokoić, wyciszyć, wyciszcie swoje pożądliwości, postarajcie się nad nimi zapanować. Nigdy nie bądźcie gburowaci, naburmuszeni, nadąsani, otwórzcie swoje serce na bliźniego, zwłaszcza jak potrzebuje waszej pomocy. Gdy komuś dajecie, nie rozliczajcie tego, na co przeznaczył waszą pomoc, ale gdy to ty korzystasz z czyjejś pomocy, nie obawiaj się upokorzenia, gdy ofiarodawca prosi cię o rozliczenie, uczyń to w miarę dokładnie, nie denerwuj się, nie ciskaj gromami, bo w ten sposób daje ci możliwość ćwiczenia swojej pokory i cierpliwości. Jeżeli kogoś darzysz sympatią, uczuciem, nigdy nie narzucaj się siłą, pozostaw pewną dozę spokoju. Staraj się ująć drugą osobę swoją uprzejmością, życzliwością, dobrocią. Nigdy nie bądź skąpy, ale też nie bądź zanadto rozrzutny. Zechciej planować swoje życie, czynności, wydatki, posty i modlitwę. Staraj się jak najszybciej uciec z długów, aby nie ciążyły one na tobie.
Zawsze patrz na drugą osobę Bożym wzrokiem, nigdy nie oceniaj bezpodstawnie, trzymaj się faktów, a nie domniemywań. Nie zawsze twoje zdanie, twoja racja jest dobra, uczciwa, a twoja ocena sprawy, sytuacji jest błędna i dość często rani bliźniego. Szatan bardzo lubi cię wykorzystywać, ty nie zawsze wszystko dobrze widzisz, obserwujesz, oceniasz. Twoja ocena sprawy, sytuacji, zdarzenia może być skażona podpowiedzią demona, której w rozpędzie nie zauważyłeś. Nigdy się nie spiesz z ferowaniem wyroków, swoich opinii, bo one dość często są stronnicze, tendencyjne, oparte na twoich własnych domysłach i domniemaniach, dość często sugerowanych przez demona, którego obecności nie zauważyłeś. Jeżeli ty jesteś kobietą, staraj się nad sobą panować, staraj się nie działać nieświadomie lub podświadomie. To ty dajesz sygnały mężczyźnie, to ty odkrywasz świadomie lub z podpowiedzi demona newralgiczne części ciała, to pobudza mężczyznę, a to bardzo lubi wykorzystywać demon. Nie zatrzymując w porę swojego kuszenia wybranego przez siebie mężczyzny, zaczyna się praca twoich i jego dość często kontrolowanych przez demona hormonów, a to sprzyja kroczeniu w grzech. Staraj się nigdy nikogo nie kusić, pilnuj się, by samej nie dać się uwieść żadnemu mężczyźnie. Jeżeli to ty jesteś mężczyzną, nigdy sztucznie się nie pobudzaj, nigdy nie oglądaj pornografii, nie wpatruj się bez potrzeby w ciało kobiety, bo to cię niepotrzebnie pobudza, podnieca. Chciej żyć w czystości, unikaj kontaktów, które cię mocno podniecają, pobudzają, a widząc sygnały dawane ze strony kobiety, ignoruj je, nie prowokuj kobiety swoim zachowaniem. Jeżeli ty sam nie będziesz kroczyć do rozbudzania namiętności, to nie ulegniesz pokusie. Nie oceniaj kobiety zbyt powierzchownie, ona może nie być świadoma tego, że ciebie czymś pobudza. W życie człowieka bardzo lubi się wtrącać szatan, to on wykorzystuje ludzką cielesność i jej właściwości do wzrostu nadmiernego działania hormonów, a to bardzo sprzyja grzechom nieczystym. Nigdy do nikogo nie nastawiajcie się negatywnie, tendencyjnie. Jeżeli ten ktoś wobec was zawinił, coś przeskrobał, uświadomcie spokojnie zło, którego się dopuścił, dajcie szansę na opamiętanie, nawrócenie się. Nie zawsze twoja ocena sprawy lub sytuacji jest dobra, prawidłowa, właściwa, z czasem nie zauważasz, jak do tego, co mówisz, przybliża się szatan i to on ci podpowiada, co mówić, jakich słów dobierać, a tobie się wydaje, że to ty jesteś tym dobrym, uczciwym, nie mylącym się. Czasem bywa, że z przyczyn od was niezależnych ciąży na was czyjeś przekleństwo, szkodzące działanie demonów. Nic wam nie wychodzi, nie wiedzie się wam, powstają same komplikacje i trudności, czasem jest brak środków do życia i działania. Co powinniście uczynić? Na początek to wy zechciejcie z serca przebaczyć tym, którzy wam zawinili. Poproście dobrego, a pobożnego kapłana, aby odciął was od działania demona specjalną modlitwą, od wszelkich skutków przekleństw i złorzeczeń. Zechciejcie zamówić nowennę, 9 mszy świętych w intencji, o złamanie skutków przekleństw. Tu też daję możliwość działania mających trochę więcej możliwości materialnych, aby ze swego nie bali się pomóc tym potrzebującym.
Nie mówię, abyście dali wszystko, co macie, to byłoby nierozsądne z waszej strony. Wy ofiarujcie tyle, ile możecie, ile jesteście w stanie od serca ofiarować. Trójca Święta sama wynagrodzi wam w jakiś sposób waszą hojność. Zechciejcie zauważyć pracę i wysiłki czynione przez demona, bo dość często miesza wam w głowie. To demon podpowiada wam swoje myśli, nie zawsze są skrajnie złe, zazwyczaj bywają dość subtelne, ale jednak rażąco naruszające dekalog. To demony namawiają was do zdrad, to one zmieniają wam wasz system wartości, to one każą wam używać bez miary alkoholu, nikotyny, narkotyków, nadmiaru mocnej kawy i herbaty oraz wielu innych używek. Grzech rodzi grzech i tak rodzi się kaskada nieprawości. W obecnym czasie Trójca Święta pozwoliła działać demonom, wykorzystywać cały swój potencjał, jaki mają. Czas dany dla nich powoli, ale nieubłaganie się kończy i one to dość dobrze wiedzą. Zaślepienie pychą demoniczną sprawia, że prawda do nich nie dociera. Prawie całe piekło demonów wyległo na ziemię, działają na całą ludzkość. Od lat i stulecie Trójca Święta i Maryja, moja święta, kochana mama, mówimy wam, jaki jest ratunek, co możecie uczynić, aby uratować swoją i bliskich wieczność. Niestety, niewielu ludzi nas słucha, niewielu ludzi bierze nasze wskazówki pod uwagę. Giaro ludzi żyje tak, jakby Boga nie było. Demon podpowiada wam wiele swoich propozycji, głównie naciska na materializm, okultyzm, spirytyzm, magię, kult pieniądza, idolatrię, kult idolów i celebrytów i inne od niego pochodzące propozycje. Wielu ludzi ogłupiona ich działaniem realizuje ich wskazówki, ich wytyczne, ich propozycje. Umysły większości ludzi za bardzo zajmuje doczesność, używanie świata według propozycji demonów łamane jest nagminnie przez większość ludzi Boże prawo dekalogu. Demon dąży do eksterminacji jak największej ilości ludzi, do tego używa morderczych szczepień, rozwoju waśni, kłótni, wywołuje przez swych ludzi z masonerii i iluminatów wiele wojen i rewolucji. Ci, którzy byli narodem wybranym, stanowczo mnie odrzucili, a to ja jestem jedynym, prawdziwym, niepowtarzalnym Mesjaszem. Odrzucając mnie i moje posłannictwo, sami przypieczętowali swój dalszy los, bo z narodu wybranego stali się narodem przeklętym przez swój wybór, którego niegdyś dokonali. Nadchodzi czas, kiedy dostaną jeszcze jedną, największą szansę na nawrócenie się, czy zechcą z niej skorzystać. Oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości i powrót na ziemię Henocha i Eliasza, by ich nawrócić z Bożego polecenia sprawi, że część z nich się nawróci, przyjmie prawdę, będzie mogła być zbawiona. Niestety, spora część Żydów i Chazarów nie zechce skorzystać z nawrócenia, zginą wszyscy w wirze nadchodzących wydarzeń. To ja będę Bożym sędzią, każdego osądzę bardzo sprawiedliwie, nie będę miał względu na osobę. Ci, którzy znajdą usprawiedliwienie, będą ocaleni, pozostali trafią do czeluści piekła. Demony posługują się ich czarnymi z nienawiści sercami, aby w tym czasie rozpętać kolejną wojnę światową, aby eksterminować jak najwięcej ludzi na ziemi.
Jest obecnie prawie 8 miliardów ludzi na Ziemi. Jeżeli ludzie się nie opamiętają, nie nawrócą, to prawie 7 miliardom 800 milionom ludzi grozi miejsce wiecznie trwającej pokuty, jezioro ognia i siarki, piekło. Niebawem Duch Święty sprawi, da wszystkim ludziom żyjącym na ziemi światło oświetlające ich sumienia. Sam ten fakt sprawi, że Trójca Święta odzyska sporo strat, bo znaczna liczba tych, którzy mieli iść do wiecznego ognia, będą uratowani, dlatego to czyściec mocno się napełni tymi, którzy się nawrócą, a umrą w międzyczasie. Niebawem wybuchnie krwawa wojna światowa, walki będą się toczyć tam, gdzie ich dawno nie było. Działania te spowodują wielkie straty. Wiele krajów nie będzie miało żywności, woda będzie celowo skażona, niezdatna do użytku. Już trwają przygotowania do oznaczenia ludzi znamieniem bestii, hipem erfit. Już trwają Boże działania upominające grzeszną ludzkość, lecz niewielu powraca z powrotem do Boga. Także w Polsce przetoczą się niepokoje, nowy rząd będzie chciał dokonać wielu złych zmian. Powstaną liczne zamieszki, słabość i niestabilność Polski wykorzysta Rosja i Niemcy, podejmą działania rozbiorowe Polski, ale jednocześnie nasilą się działania wojenne i rewolucyjne w tych narodach, co pokrzyżuje ich plany. Jeżeli Polacy się nie nawrócą, może was zginąć wiele milionów. Jeżeli polscy biskupi i kardynałowie się nie nawrócą, zostaną zmieceni z powierzchni ziemi, pochłonięci przez wir wydarzeń. Wielu biskupów zdradziło mnie, stając się Judaszami. Ostatnim wołaniem Bożej łaski będzie oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Jeżeli się nawrócą, będą mogli spełniać wolę Bożą, jeżeli zostaną przy szatanie i służbie na jego rzecz, zmiecie ich wir wydarzeń z ziemi żyjących. Wielu z nich będzie uratowana od piekła, tylko ze względu na modlitwę i posty ludzi w ich intencji. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie mocno i pragnę od was waszej całej, lecz czystej, świętej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania. To od ciebie, człowiecze, i od podjętych przez ciebie decyzji zależy, jaki będzie twój dalszy los, bo idąc w samowolę, nie dyscyplinując się w niczym, wpadasz w sidła szatana. On was oszukuje, okłamuje, zależy mu tylko na wciągnięciu was na autostradę wiodącą do przepaści, piekielnej czeluści. Nabierzcie cech praktycznych, zechciejcie planować swój czas, aby go doskonale wykorzystać. Nie bójcie się prosić mnie o rozciągnięcie waszego czasu, ja dla was mogę to uczynić, ale musicie o ten dar, o tę łaskę poprosić. Pragnę, aby każde z was żyło tylko Bogiem, tak jak się żyje oddychając powietrzem. Zechciejcie mówić do mnie wszystko i o wszystkim, traktujcie mnie jak najlepszego przyjaciela, którym jestem. Nie zapominajcie także o niezbędnym dla mnie jako Boga szacunku. Eliminujcie ze swojego życia wszelką wulgarność i dwuznaczność. Nauczcie się uczciwości i skromności, nie miejcie zbyt wygórowanych ambicji. Zechciejcie się oddać w niewolę Trójcy Świętej przez Niepokalaną, tym żyć, poddawać się każdemu Bożemu działaniu.
Korzystajcie z sakramentów świętych, dopóki możecie, dopóki zdołacie. Niebawem nadejdzie czas, kiedy dla wielu z was ich zabraknie. Powierzcie wasze życie, waszą codzienność w Boże dłonie. Nigdy nie odwracajcie się ode mnie, ja zawsze chętnie podzielę się z wami moją miłością, lecz czy wy zechcecie ją przyjąć? To nie jest teraz takie pewne. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca. Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni? Przemieniajcie się sukcesywnie sami, jak również wszystkich wokoło. Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu. Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest? Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych Serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże Serca? Za waszą wielką hojność nagrodzimy was naszą hojnością. Czekam na was i waszą miłość, lecz czy się doczekam? Jezus.